Zacznijmy od pierwszego triku, który będzie dotyczył cieni do powiek, a dokładniej tego, że każda Wasza matowa pomadka będzie idealnym cieniem do powiek. Nie żartuję. Ja wielokrotnie miałam tak, że chciałam, żeby podobny kolor był na moich oczach, jak i na moich ustach i odkąd odkryłam ten sposób, to muszę się Wam przyznać, że bardzo często właśnie na powiekach noszę swoją ulubioną matową pomadkę. Dodaję jej troszeczkę, po czym sięgam po typowy, puchaty pędzelek, wszystko przepięknie blenduję i tak naprawdę makijaż oka jest już skończony. Jeżeli macie ten sam problem z rzęsami co ja, to ten trik będzie idealny dla Was. Moje rzęsy w większości niestety rosną po prostu prosto. Rzadko kiedy rosną mi takie już naturalnie podkręcone, więc często zdarza mi się stosować ten trik w domu, gdzie te rzęsy sobie po prostu liftinguję. Żeby to zrobić, wystarczy, że macie w swojej kosmetyczce zwykłą zalotkę, którą będziecie suszyły ciepłym powietrzem przez około 10 sekund. Potem sprawdzicie temperaturę na swoich ustach, żeby ta zalotka była ciepła, ale nie gorąca. I taką ciepłą zalotką właśnie podkręcicie swoje rzęsy. Rzęsy będą uniesione, przepięknie podkreślone i muszę Wam przyznać, że ten efekt u mnie nawet potrafi się trzymać przez kilka dni, dlatego że ta ciepła zalotka właśnie sprawia, że one się odkształcają na długo i jeżeli nałożycie maskarę, to naprawdę nie potrzebujecie już dokładania jakichkolwiek sztucznych rzęs.